Witajcie kochani, dwudziestego ósmego marca. Chciałbym Was zaprosić na minutę z kartami Lenormand. Dzisiaj, tak jak i wczoraj, dla odmiany karta Tarota. To jest wydanie Roberta Lichodziejewskiego. Karty są potasowane i przełożone i wylosujemy pierwszą z brzegu. Wieża. Hmm. No tak, przez kilka dni była kotwica w Lenormandach. Wczoraj była... Co wczoraj było? Wczoraj... Tak, zmartwychwstanie, czyli odrodzenie. Mm. A dzisiaj mamy wieżę. Wieża, no, sama w sobie nie jest dobrą kartą. Ona wróży o... mówi o tym, że musimy być ostrożni. Musimy obserwować i bacznie nasłuchiwać, ponieważ w dniu dzisiejszym może się wszystko wydarzyć. Może się wszystko wydarzyć. I te dobre, i te złe rzeczy. Dlatego, moi kochani, bądźcie ostrożni. Jeżeli nie musicie dzisiaj podejmować żadnych decyzji, nie podejmujcie ich, aby one nie były złą decyzją, złą wróżbą. Jeżeli jest możliwość ich przełożenia, to je przełóżcie na jutro czy na kiedy indziej. Oczywiście nie dotyczy to spraw, które trzeba podjąć decyzję już teraz, tak? No to wtedy trzeba, tylko wtedy trzeba bardzo dobrze je przejrzeć, przemyśleć i przeanalizować. Moi drodzy, wtedy tak jak najbardziej. Yy. Wieża mówi o takich też różnych sytuacjach, o takich pozornych, bo czasami to, co wydaje nam się piękne, dobre i, i, i takie obfite, nie zawsze jest dla nas dobre. Ono może w każdej chwili runąć i, i my możemy na tym ucierpieć. Dlatego warto czasami zwracać uwagę na te mniejsze rzeczy. Bo pamiętajcie, nie, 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 nie wszystko złoto, co się świeci. No, taka karta nieciekawa dzisiaj. Ja ze swojej strony mimo wszystko w dniu dzisiejszym życzę Wam przepięknego wtorku, przepięknego, raczej tych dobrych sytuacji. No i mam nadzieję, że nie wszystkim się dzisiejsza karta sprawdzi. Dużo energii Wam życzę na dzisiejszy dzień.